Skąd decyzja na drugiego psa w domu? Czy to nie było trochę niebezpieczne?
<laughs> No zawsze jest jakaś adrenalina niebezpieczeństwa, jak się adoptuje nowego członka rodziny, bo nic nie wiadomo, co się może wydarzyć, tak? Tutaj piesek może być poukładany, może być wrażliwy, kochający, fajny, przyjedzie do domu, przyjdzie dziecko, on capnie za rączkę, tak? I później są problemy, to różne są sytuacje z życia, także to też są, trzeba wziąć pod uwagę, że to są też pieski ze schroniska, to są pieski po przejściach, to nie są pieski takie już, które są nieskrzywdzone, tak? One gdzieś tam po części były skrzywdzone, dlatego trzeba się z tym liczyć przy adopcji jak najbardziej. Ale jeżeli już ktoś się decyduje na tą adopcję, no to uważam, że to jakby nie stanowi żadnego problemu przy dalszym przygarnięciu takiego psiaka. My tak naprawdę już z góry żeśmy jakby wiedzieli, że wszystko się może wydarzyć, ale bierzemy go też po to, żeby dać mu tą miłość, żeby dać mu te schronienie i po to też, że mamy ten czas dla niego, bo to jest przede wszystkim najważniejsze, że jak się ma czas dla swojego pupila, bo co z tego, że byśmy zaadoptowali, wrzucili go w kąt, on by gdzieś tam sobie pobiegł, nie wiadomo, o co chodzi, pies zaniedbany i tak dalej. My jakby ten czas, bynajmniej teraz mówię o sobie, że teraz trochę zwolniłem tempa w swojej branży, koncertuję teraz tylko w sezonie letnim, całą zimę teraz już jakby poświęcam czas dla rodziny, dla swojej pasji, dlatego tego czasu mam trochę więcej i też teraz mam tego czasu dla swojego psa nowego więcej. I dlatego uczę go, tak? Uczę go, żeby to zaufanie do mnie zdobywał z każdym dniem i naprawdę mi to się udaje.